Alex i wojska komendant Karim zniszczyły wysuniętą bazę generała Barkowa, tymczasowo ograniczając możliwości lotnicze Rosjan w Urzykistanie. Musimy się pośpieszyć. Sierżancie Garrick, dzięki zdobytym przez pana danym znaleźliśmy komórkę Al-Katali, odpowiedzialną za atak na Piccadilly w domu w północnym Londynie. Trzy drużyny SAS wejdą do środka i postarają się czegoś dowiedzieć. Jeśli to Wilk przetrzymuje kradziony rosyjski gaz w Urzykistanie, musimy go znaleźć. Uwaga! Na miejscu mogą być cywile, więc ostrożnie z ostrzałem.
Mamy cele, panowie. Do roboty. Brawo 6. Wchodzimy do ogrodu na tyłach.
Brawo 6, tu Alfa 2. Wchodzimy w zachodnią alejkę.
Zrozumiano. Brawo 6. Wchodzimy do środka.
Został czajnik.
Cicho.
Nawiązujemy kontakt z grupą ultranacjonalistów. Zajmą się działaniami na wschodzie po atakach.
Zaufaj wilkowi.
Ufam mu, ale operacja nie...
Rozwal ich.
Zabezpieczone.
Alfa 3. Wchodzę przez drzwi frontowe. Brawo 6. Idę na pierwsze piętro. Cele za drzwiami. Przeciwnik oberwał.
Nie zabijaj mnie! Proszę! Proszę! Tak! Nie!
Dwóch wrogów dostało.
Zrozumiano.
Upewnij się, że piętro jest czyste.
Pierwsze piętro zabezpieczone.
Do mnie. Brawo 6, przechodzę na drugie piętro.
Za drzwiami!
3-1, rusz dupę, już!
Przyjęto. W ruchu.
Oczyść pokój. Do środka!
Zachowaj na wrogach, sierżancie.
Do środka! Oczyść pokój! Granat błyskowy!
Bądźcie się, chcecie więcej?
Sprawdź każde pomieszczenie.
Ty tu zginiecie!
Zabezpiecz piętro. Oczyść te pomieszczenia.
Piętro czyste.
Zbiórka przy schodach.
Trzymaj się, stary.
Brawo 6, przechodzę na trzecie piętro. Uwaga na cywili.
Ręce do góry, już!
Nie ruszaj się!
Zabezpiecz ich. I ucisz dzieciaka.
Sprawdź każde pomieszczenie.
Zabezpieczone.
Ostatnie piętro, idź przodem. Zajmijmy ostatnie piętro.
Zamknięte.
Spróbuj wziąć ich żywcem.
Gleba na ziemię!
Nie strzelać! Nie strzelać, proszę! Chcieli mnie zabić!
Nie ruszaj się!
Zamknęli mnie tu!
Zdejmij ją.
Powiedziałem stój! Czysto.
Wszystkie drużyny, budynek zabezpieczony, rozpocząć przeszukiwanie.
Zrozumiano, szefie. Przyjąłem.
Przeszukać budynek, sierżancie. Zobaczmy, co znajdziemy. Zróbcie tu kipisz, sierżancie.
O, kurwa mać. Sięgała po pieprzony detonator.
Dobrze, że ją skasowaliśmy.
To była dobra decyzja, ser.
No jasne. Wiemy, gdzie jest wilk.
Strych domu Al-Qatali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się namierzyć szpital Ramaza w Urzikstanie, w którym prawdopodobnie zaszył się dowódca Al-Qatali. Farah i jej ludzie będą monitorować aktywność terrorystów w szpitalu, a Marines przygotują się do wkroczenia do obiektu. Echo 3-1 zatrzyma wilka i przesłuchamy go w sprawie skradzionego rosyjskiego gazu.
Pani komendant, Al-Qatala otworzyła ogień w szpitalu. Chwilowo panuje cisza.
Zrozumiano. Informuj nas na bieżąco. Moi żołnierze potwierdzają, że szpital jest oblężony. Al-Qatala wykorzystuje cywilów jako żywe tarcze. Kogoś chronią.
Lub coś.
Im więcej się dowiemy.
Czysto, siostro.
Hadir to mój najlepszy snajper. Możesz na nim polegać. I na moich żołnierzach.
Marines chcą dorwać wroga. Oni będą dowodzić atakiem.
Powiedziałam, że ci pomożemy.
I dotrzymujesz słowa.
Nie robię tego, żeby dotrzymać słowa. Ci, którzy najechali ten kraj, nie dbają o ludzkie życie. Gaz zabija wszystko. Nawet żywność w naszych ogrodach. Ten, kto używa takiej taktyki, jest wrogiem.
Bez wyjątków?
Bez. Al-Qatala zhańbiła honor mego ludu. Płacimy wysoką cenę za ich zbrodnie. Wilka musi spotkać kara.
Zabiorę cię do ambasady, żeby przekazać go Price'owi.
A ty? Gdzie pójdziesz, kiedy będzie po wszystkim?
Tam, gdzie mnie wyślą.
Nie masz wyboru.
Nie do końca.
Odpocznij. Jutro wielki dzień.
A ty i twoi żołnierze?
Będziemy tu do wschodu.
Zajmę niekryty róg.